To miał być kolejny transport żywności dla potrzebujących, ale wydarzenia z poranka 2 kwietnia sprawiły, że świat przypomniał sobie, co Izrael od pół roku robi w Gazie. Choć od początku wojny zginęły już 33 tysiące osób, to właśnie zabicie 7 wolontariuszy spowodowało, że powróciły pytania, kiedy Izrael skończy wreszcie robić krwawą jatkę w Gazie. W tym odcinku dowiesz się, co stało się w centralnej Gazie we wtorkowy poranek i czy Izrael przestanie zabijać tam cywilów. To miał być kolejny transport żywności dla potrzebujących, ale wydarzenia z poranka 2 kwietnia sprawiły, że świat przypomniał sobie, co Izrael od pół roku robi w Gazie. Choć od początku wojny zginęły już 33 tysiące osób, to właśnie zabicie 7 wolontariuszy spowodowało, że powróciły pytania, kiedy Izrael skończy wreszcie robić krwawą jatkę w Gazie. W tym